O, witajcie serdecznie, z tej strony Matrix Phone Game. No i to jest już chyba z tego, co mi się to nie palę, pa, palęć, pamięć mnie nie myli, to to jest chyba już piąty odcinek z y, serii Death Trigger dwa. No yy, i tak, yy, o kurde. Nie wiem, czy było mnie słychać, to było tylko przywitanie, to nic nie stracone. Ale chyba mnie nie było przy takiej głośnej muzyce, więc yy, jeszcze raz siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matrix Phone Game i jest to chyba już piąty odcinek z gry. O proszę, dostałem i takę, jak fajnie. Jest to już piąty odcinek z gry Death Trigger dwa, więc coś tutaj mamy. Co to jest? Run and Torment Winner? Nie wiem, później się może zobaczy, ale proszę was, ludzie, mam i takę. Jestem z siebie bardzo dumny. Normalnie strasznie tak bardzo. O, i mam dziesięć granatów. Mówiłem, że uzupełnię. Not now. To później się zrobi, jak samemu nagrywając. Chociaż ja tak nie gram. Okej, to robimy daily job. No dobra. Chodzi o kasę, a kasę mam to, więc nie wiem, po co ja to robię. Dobra. Zo- dobra, zobaczymy, co to się stanie tutaj. Mam nadzieję, że coś trudnego, bo chyba tylko jedna... Nie wiem, chyba dwie misje dopiero. O proszę. I taka fajna rzecz. Aha, mam tyle, ileś zombie zabić. Ło, na hita deda. Ło, to jest fajne. To mi się podoba. A tylko trzy T. cztery, nie wiem ile. No i to jest broń, panowie i panie. O, o, we have a big problem. Czy ktoś mnie w ogóle rozumie? O, to jest za mną ten pan. Gdzie mnie pan od tyłu zachodzisz? Ja tu nagrywam. O, panie! Co to jest? Ja tu granata rzucam. A i ulepszyłem sobie granata. Nie. Ten teraz zadaje dziewięćdziesiąt H P, a wtedy czterdzieści pięć. To, to chyba też ładnie zablokujemy sobie tam zombie. O panie, co mnie tak daj?
Jakoś tak. Zablokujemy, a co? Można, można. Co ma nie może, co ma nie móc. Nie wiem, jak to powiedzieć. Szybko uzupełnimy i pach, kogo jeszcze tutaj? O, jaki ładny headshotcik. Co mnie tutaj krzyczysz, skrzeczysz? No, no. Ciumok. Nie, no walę granata, bo ja się boję. O, proszę, dał mi coś. Czy... No ja się boję i ja nie chcę z nim walczyć, bo on mnie kurde dednie, bo taki kurde ziejący, nie wiem co to jest, krew? Czy, czy coś, to jak ja dednę, jak będę z czymś takim walczył. Dobra, spróbujemy teraz zasadzić headshota. Headshoty. Kilka ma, może tak. Ciu, nie udało się. Nie udało się. Chodzę tylko sobie i zbieram tak. No panie, chcesz się bić? A tego nie dedłem naraz. Czasami naraz, czasami nie. No co? Auć! Chodź tu. O, mam pomysł. Pach. Jak fajnie. Dobra. No i zamknęli mi skrzynkę. Ja tak nie rozmawiam. No i fajnie. No jak fajnie. No i co? Da się, da się. I podwójny prezent. Ależ ja się cieszę. Ma radość jest nieokreślona. Teraz tak, tak myślę sobie, czy może medyka by tak trochę nie podszkolić, jak ja to mówię. A ile by to trwało, sprawdzę tylko. Let's go. No, thank you. Up, upgrade. Minutę. Za tysiąc. No to co, biorę. Co, co, co mam nie brać? A więc y, poczekajcie chwilkę, zaraz do was wracam. Nawet nie będę zatrzymywał, bo mi naprawdę szkoda zatrzymać. Tylko coś zrobię. Okej, dobra, jestem z powrotem. Nawet nie zatrzymywałem, tylko no, nawet mnie... No dwadzieścia sekund mnie nie było. Dobra, to tak, niech ten medyk sobie tutaj robi, co tam chce. A my pójdziemy na Afryka Camping. Okej, dobra. Niech i tak. No ja bym chciał z nim jeszcze jedną walkę, bo pamiętam, że w poprzedniej... Chwila, nie. W poprzednim odcinku właśnie on się pojawił. Tak przychodził obok nas, jak my helikopterem lecieliśmy. To pamiętam jeszcze. Cisza. A tu za chwilę pa, jednak nie.
Dobrze, co my tu mamy? To nie tu przed chwilą byłem? O kurde, już się zbliża maślok. Co jest skubaniały? O, o. No chodź. Co tak skrzeczą? O, o, czerwone oczy ma. Chyba się pogniewał na mnie. Panie, co mnie... Ole się rozprysła. Rock and roll. Jeszcze chodzi. A ja się boję, uciekam. Kurde, no i co ja najlepszego, żem zrobił? No, a ktoś mi powie? Czy chyba nie? Rzucę. Jak fajnie, czyli on ma tylko dziewięćdziesiąt H P, łe, to lajcik. Maczetę będę miał jeden na dwa. No fajnie, fajnie, nie powiem nie. Więc idź pan z tym. Okej, żeby mnie tu nie wkurzały. A tych tutaj pach, pach. O proszę, dziewczynko mała. Co ja zrobiłem? Jaki ja jestem głupi. Co? Idź pan tym. Dobrze, zaraz do was wracam. Witajcie z powrotem. E, to znowu ja, cały czas to ja. Co ja w ogóle mówię? Okej, o kurde, tutaj. Tak i taka długo przeładowuje. Szkoda, że ma tylko pięć strzałów, a na, nie wiem, na przykład dziesięć. Byłoby super. Takie rzeczy to nie w tym kraju. Dobra, to ja uciekam. Jedziemy dalej. O, panie, kolej. O, proszę, a tego? O, jeszcze świnkę zgarnąłem. Fajnie. No dobra, jedziemy dalej.
Ten, ten, ten. No cześć, cześć, cześć. Ty też witaj. O, on miał czerwone oczy. O, proszę jeszcze. Nie, tylko nie on. A dobra, z jednym dam radę sobie. A co? Kurde, drugi! No, no co, z dwoma? Naprawdę, łe to ja, ja, ja robię do widzenia. Pa. Granacik. Hehe. Tegoś się nie spodziewał, co? Oczekiwane rzeczy się tu robi. No i co, nic mi nie dałeś? Nic mi nie dałeś, serio. Łe, panie, on tutaj jest. Kto by się go spodziewał? No na pewno nie ja. Zaraz będę musiał sobie granaty kupić. Naprawdę nic mi pan nie dałeś. Nic, tylko H P. Trzeba będzie się zadowolić i tym. No cóż, no można i tak. No można i tak. Łe, tam za blisko podeszłem trochę. Okej, ile mam do uleczenia? dziewięć. No to nie najgorzej. Czerwonymi oczami, bo z tego co zaobserwowałem mi oczami, moimi oczami, to właśnie te czerwone szybko chodzą. Szybko. Zwróćcie uwagę, nie wiem, w innym odcinku. Tym teraz już skończyłem, brawo. A nie, jednak nie, jednak nie. Muszę podążać za tą strzałką. Ja już myślałem, że skończyłem. No kurde, szkoda, szkoda. Jeszcze bym dednął. A to bym się wkurzył, nie? Prawie misja ukończona. I tu nagle pokazuje mi się you dead. No to bym ten telefon wyrzucił przez okno, naprawdę. Mnie tak rozgniewało, że naprawdę moja, moje rozgniewanie jest nieograniczone. No dobrze, to tak pro... Nie, naprawdę. Tak, naprawdę tak. Ale ja robię skip video. Video. Tak. And robimy tak. Produkt. No właśnie, nie wiem, boom chickeny czy to? A damy czy to. Za minutę będzie wszystko. O, mam dziesięć tysięcy, co ja? Naprawdę, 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 no co ja robię? No takie rzeczy mi tu się robią. Naprawdę, no naprawdę, no chyba naprawdę, no widocznie, naprawdę, no dobra. Niech będzie i tak. Bo się zrobi i może wtedy coś chciałam, nie wiem. Nie wiem, co tu staje, coś stanęło się. To może ja poczytam takie rzeczy. Dobra, Happy Easter, szczęśliwego jajka, specjalna oferta, Xmas Gave Away, nie wiem co, Birthday Fun, urodzinowa zabawa, Summer Explorer Update, jakiś newsletter, Welcome in March Update.
No to można jeszcze w tyle, w tą. Dobra. No co, to tyle? Shop the Zombie Fix. Welcome in January update. Dear Zombie Hunter. Dear Zombie Hunter. To nie powinno być Deer Hunter. Coś im się pomerdało. Okej, dobra, pierwszy gotowy. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Co się z tym dzieje? Ale ja mam lagi. Takie lagi tylko u mnie. Dziękuję bardzo. No to piętnaście sekund. To teraz ja będę mówił o czymś kompletnie niezwiązanym z grą. Więc jeśli wam ogląda w ogóle nie oglądał poprzednich moich odcinków, chciałem przypomnieć, żebyście pisali w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Oczywiście na Androida, bo na telefonie nagrywam. No nie, no dobra, to zrobimy w inny sposób. To. W takim. Pach, pach. I zrobimy to teraz tak. No i zrobimy Dead Trigger. Dwójeczka. No i teraz ja ci jakaś arena, proszę bardzo, proszę, proszę. Co tu mamy? Dobra, to loading, loading. Ja poczekam, mi się nie spieszy, komu się spieszy, tak. A więc nie wiem, jestem przyzwyczajony, że jak zawsze odpalam, to się witam, ale jeszcze bym powiedział siemanko. No ale co tam. A niech będzie, powiem siemanko, ale już powiedziałem dwa razy. O ja, dwadzieścia, moje odejmuję dwadzieścia jeden, a jestem słabszy. Trudno radę jakoś z tym i taką. I taka, i taka, i taka, i taka, i taka, i taka. Jakbym śpiewał o kobiecie, jest i taka, i taka, i taka. Nie chcę nikogo obrazić oczywiście. Oczywiście nie chcę, jeśli mam jakieś kobiety wśród... Naprawdę. Dobra. Spokojnie, spokojnie, Matrix. Nie, dobra. Zrobimy to w taki sposób. A więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, a jeśli nie, to w dół. Ale wolałbym tylko w górę. I przepraszam bardzo za te lagi straszne, nie wiem czemu, ale spokojnie, bo się dowiem. Komentarz, dajcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie daliście. No i to z mojej strony na tyle, a więc y, trzymajcie się, na razie.